Co robi Bóg, kiedy cię zdradzają? Odpowiedź, która odwróci twoje serce. Zraniono cię i wydaje ci się, że nie ma sprawiedliwości. Ale Bóg wszystko widzi i odpowiada silniej, niż możesz sobie wyobrazić. Zanim zaczniesz, napisz, z jakiego kraju nas słuchasz. Miłego oglądania i Bożego błogosławieństwa. Drodzy bracia i siostry, czy kiedykolwiek odczuliście ból zdrady? Czy kiedykolwiek zranili was słowa lub czyny osoby, której ufaliście? Czy były chwile, kiedy pozostawaliście sami z niesprawiedliwością, z poczuciem, że Bóg milczy, nie interweniuje, nie osądza? Wydaje się, że zło zwycięża, a ci, którzy postąpili niesprawiedliwie, nadal żyją spokojnie, a nawet dostatnio. I w tej chwili coś w środku krzyczy: gdzie jesteś, Panie? Ale, moi drodzy, milczenie Boga nie oznacza Jego bezczynności. Bóg nigdy nie śpi. On nie odwraca się i nie zapomina. On nie jest taki jak człowiek. Jego sprawiedliwość nie zależy od emocji lub pilności, jak u nas. Bóg jest sprawiedliwym sędzią i zna każdy czyn, każde słowo, każdą łzę. A kiedy zło wydaje się zwycięzcą, właśnie wtedy Bóg rozpoczyna swoją pracę, której nie zawsze od razu dostrzegamy. Przypomnijmy sobie historię Józefa. Młody, czysty, śniący, ulubieniec ojca, z wielkim marzeniem w sercu. A oto zdrada braci, sprzedaż w niewolę, obca ziemia, niesprawiedliwe oskarżenie, więzienie. Wydawałoby się, że wszystko jest stracone. Józef nie zasłużył na żadne z tych ciosów. Ale co on zrobił? Nie narzekał. Nie mścił się. Nie zatwardził swojego serca. Zachował wiarę w Boga. A Bóg był z nim zarówno w domu Potifara, jak i w więzieniu, a w końcu na tronie Egiptu. Drodzy, w oczach świata Józef przegrał. Ale w oczach Boga przygotowywał się do największego awansu w swoim życiu. Jego historia jest świadectwem tego, że Boża sprawiedliwość nigdy nie ponosi porażki. Po prostu działa ona w Bożym czasie, a nie w naszym. Być może dzisiaj jesteście w takiej samej sytuacji, w jakiej był Józef. Ktoś kłamał na wasz temat. Ktoś was zdradził. Ktoś zhańbił wasze imię, odebrał wam miejsce, zniszczył wasze marzenia. Wydaje wam się, że zło zwyciężyło. Ale jestem tutaj, aby powiedzieć wam prawdę, to dopiero początek Bożego planu. Jego sprawiedliwość jest już w drodze. Bóg nie pozostawia zła bez odpowiedzi. Czasami wydaje się, że pozostaje ono bezkarne, ponieważ sąd nie następuje od razu. Ale przypomnijmy sobie inne biblijne przykłady. Saul, król Izraela, prześladował Dawida bez powodu. Dawid mógł go zabić i zemścić się. Ale co zrobił? Odmówił podniesienia ręki na pomazańca Bożego. Powierzył sąd Panu. I co się stało?
Saul zginął, a Dawid został wywyższony i został królem, człowiekiem według serca Bożego. Przypomnijmy sobie Ananiasza i Safirę. Próbowali oszukać Ducha Świętego, ukrywając część swoich dochodów i udając, że ofiarowują wszystko. Ludzie nie wiedzieli, ale Bóg wiedział. Ich kłamstwo zostało ujawnione nie przez ludzkie słowa, ale przez sąd Boży. Upadli martwi na miejscu. Brzmi to surowo, ale mówi nam jedno: Boga nie da się oszukać. On wszystko widzi. Albo Hejmen i Mordocheusz. Hejmen budował szubienicę dla sprawiedliwego człowieka. Planował zniszczenie całego narodu. Ale jego podstępność obróciła się przeciwko niemu samemu. Bóg podniósł Estera, dał jej odwagę, dał Mordocheuszowi zaszczyty, a samego Hamana powiesi na tej samej szubienicy, którą zbudował dla innego. Tak działa Boża sprawiedliwość. Nie od razu. Nie według naszego scenariusza. Ale na pewno w odpowiednim czasie. Dlatego jeśli widzicie, jak zło triumfuje, nie bójcie się. To tylko chwilowe. Bóg już pisze finał, w którym sprawiedliwość zatriumfuje. Przyjaciele, nie pozwólcie, aby ból zatwardził wasze serca. Nie odpowiadajcie złem na zło. Nie budujcie szubienic dla swoich krzywdzicieli, sami tam trafią, jeśli nie pokutują. A wy zaufajcie Bogu. On widzi waszą drogę. On zna wasz ból. On jest waszą ochroną, waszym oparciem, waszym sędzią. A jeśli w waszym życiu były już chwile, kiedy widzieliście, jak zło zamieniło się w dobro, jak wrogowie zostali zawstydzeni, a wy zostaliście wywyższeni, podzielcie się tym. Napiszcie swoje świadectwo w komentarzach. Niech wasza historia umocni tych, którzy obecnie znajdują się w cieniu, w więzieniu, oczekując na sąd Boży. Wasze słowa mogą stać się światłem dla czyjejś duszy. Pamiętajcie, zło nigdy nie zwycięży, jeśli pozostaniecie z Bogiem. Boża sprawiedliwość nie znosi porażki. Może być cicha, niezauważalna, ale jest doskonała. I już zmierza w twoim kierunku. Modlisz się. Płaczesz. Prosisz Boga, aby interweniował. Ale dzień po dniu wszystko pozostaje tak, jak było. Zło triumfuje. Niesprawiedliwość trwa. A niebo wydaje się milczeć. I zadajesz sobie pytanie: Panie, gdzie jesteś? Dlaczego nie odpowiadasz? To próba, przez którą przeszedł chyba każdy, kto kiedykolwiek szczerze wierzył. Nie zawsze rozumiemy drogi Boga, ale to nie znaczy, że Bóg nie działa. Milczenie Boga nie oznacza Jego nieobecności. Nie oznacza Jego obojętności. Jest częścią Jego doskonałego planu. Tego samego planu, który rozpoczął w twoim życiu jeszcze przed twoim narodzeniem. On widzi nie tylko to, co dzieje się teraz, ale także to, co będzie jutro. On wie, o co prosisz, i wie, czego naprawdę potrzebujesz. Dlatego milczy. Dlatego czeka.
Ponieważ przygotowuje odpowiedź, która przewyższy twoje oczekiwania. Przypomnij sobie Abrahama. Bóg obiecał mu syna. Nie było to zwykłe błogosławieństwo, było to święte słowo. Ale wiesz, ile lat czekał na jego spełnienie? 25. Wyobraź sobie, każdego dnia, każdej nocy, oczekiwanie, wątpliwości, nadzieja. Przez cały ten czas Bóg milczał. Ale kiedy nadszedł czas, Sara urodziła Izaaka. Nie wtedy, kiedy chciał Abraham. Ale wtedy, kiedy Bóg to zaplanował. Boży czas nie jest naszym czasem. My chcemy wszystkiego od razu. Żyjemy w świecie natychmiastowych decyzji i szybkich rezultatów. Ale Bóg działa bez pośpiechu. Jego odpowiedzi przychodzą w momencie, kiedy jest to nie tylko na czas, ale idealne. Gdyby interweniował dzień wcześniej, nie byłbyś gotowy. Gdyby to było dzień później, mógłby stracić błogosławieństwo. Dlatego Bóg czeka na idealny moment. Historia Łazarza jest jednym z najbardziej uderzających przykładów milczenia Boga. Kiedy zachorował, Maria i Marta wysłały po Jezusa. Wiedziały, że jeśli On przyjdzie, ich brat zostanie uzdrowiony. Ale Jezus się spóźnił. Przybył 4 dni później. Łazarz już nie żył. Wydawało się, że jest za późno. Wszystko skończone. Ale właśnie w tym momencie, kiedy nadzieja zniknęła, Jezus powiedział: Łazarzu, wyjdź. I umarły powrócił do życia. Wiecie, dlaczego się spóźnił? Ponieważ chciał pokazać chwałę Bożą. Uzdrowienie to cud. Ale zmartwychwstanie to chwała. Czasami Bóg milczy nie dlatego, że nie słyszy, ale dlatego, że przygotowuje coś większego niż to, o co prosisz. On nie tylko rozwiązuje twój problem, On chce się w nim objawić. Przyjaciele, milczenie Boga jest egzaminem. Jest sprawdzianem zaufania. Nie wiary w to, że Bóg istnieje. Ale wiary w to, że On troszczy się o ciebie. Że jest blisko. Że działa za kulisami, kiedy tego nie widzisz. Jest to moment, w którym Bóg pyta, czy będziesz mi wierzyć, nawet jeśli mnie nie słyszysz? I to jest najgłębszy poziom wiary: iść po wodzie, nie widząc brzegu. Czasami Jego milczenie jest ochroną. Być może prosisz o coś, co wydaje się dobre, ale w rzeczywistości zaszkodzi ci. A może nie jesteś gotowy na to, o co prosisz. A może Bóg chce najpierw zmienić ciebie, zanim zmieni okoliczności. On troszczy się nie tylko o twoje pocieszenie, ale także o twój rozwój. Ponieważ dla Niego ważne jest nie tylko wyciągnięcie cię z burzy, ale także nauczenie cię chodzenia po falach. Przypomnijcie sobie Mojżesza. 40 lat na pustyni. Cisza. Samotność. Zapomnienie. Ale właśnie tam nauczył się słuchać głosu Boga. Właśnie tam ukształtował się przywódca zdolny wyprowadzić lud Izraela. Bóg nie zapomniał o nim.
Bóg go przygotowywał. Tak samo i ciebie w ciszy Bóg nie porzucił, ale kształtuje. Drodzy, nie bójcie się Bożej ciszy. To nie jest pustka. To święta cisza, w której rozbrzmiewa najważniejsza lekcja – zaufanie. Kiedy nic nie słyszysz, ale nadal wierzysz. Kiedy nie widzisz odpowiedzi, ale nadal się modlisz. Kiedy nie rozumiesz, ale nie odchodzisz. Właśnie wtedy Bóg działa w tobie najgłębiej. Jeśli teraz przechodzisz przez Boże milczenie, nie spiesz się z rozpaczą. To nie jest koniec. To przerwa przed nowym rozdziałem. On już przygotował odpowiedź. Już idzie na spotkanie. Po prostu zaufaj Mu. Nie spiesz się, aby wyrywać sytuację z Jego rąk. Pozostaw Mu ostatnie słowo, będzie ono chwalebne. A teraz żądaj sobie pytanie, czy był w twoim życiu czas, kiedy wydawało się, że Bóg milczy, ale później zrozumiałeś, że On przez cały ten czas działał? Napisz o tym w komentarzach. Podziel się swoim świadectwem. Bo być może ktoś jest teraz blisko ciebie w tej ciszy i twoje słowa staną się dla niego głosem nadziei. Wybaczanie nie jest słabością. To siła. Prawdziwa, duchowa, głęboka. Ale kto z nas nie zmagał się z tym? Kto nie mówił, nie mogę wybaczyć, nie powinienem wybaczać, on na to nie zasługuje, wybaczyłem, ale nie zapomniałem? Żyjemy w świecie, w którym zło odpłaca się złem, gdzie przebaczenie uważa się za ustępstwo, a uraza za rzekomo sprawiedliwą reakcję. Ale Słowo Boże mówi wprost, przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. Przebaczenie nie jest emocją. Nie jest to nagłe uczucie, że już nie boli. Nie jest to pojednanie dla spokoju ducha. Nie jest to akceptacja zła. Przebaczenie jest wyborem. Jest to decyzja woli, podyktowana wiarą w Boga, a nie w sprawiedliwość świata. Nie dotyczy ono osoby, która cię skrzywdziła. Dotyczy ciebie. O twoim wyzwoleniu. Ponieważ kiedy nie wybaczasz, stajesz się związany ze złem, które ci wyrządzono. Uraza jest łańcuchem. A przebaczenie jest kluczem. Spójrzcie na Józefa. Został zdradzony przez braci, pozbawiony rodziny, wolności, młodości. Miał wszelkie powody, by się mścić. I nagle, po latach, los stawia go twarzą w twarz z tymi samymi braćmi, tylko że teraz on jest potężnym władcą, a oni są głodni i zależni. To był idealny moment na zemstę. Ale Józef płacze. Obejmuje ich. Wybacza. Dlaczego? Ponieważ zrozumiał, za kulisami bólu krył się Boży plan.
Zamierzaliście mi wyrządzić zło, ale Bóg obrócił to w dobro. Oto objawienie. Przebaczenie przychodzi, gdy zaczynasz patrzeć na życie nie oczami ofiary, ale oczami Boga. Kiedy rozumiesz, twoje cierpienie nie było daremne. Było to częścią drogi. Nie determinuje to twojego losu, kształtuje twój charakter. A teraz spójrzcie na Jezusa. Został ukrzyżowany. Bity. Upokarzany. A wszystko to bez winy. Wisi na krzyżu. A co mówi? Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. W tym momencie całe niebo zamiera. Ponieważ nie jest to słabość. Jest to siła miłości, która pokonuje zło nie mieczem, ale ofiarą. Jest to moment, w którym ciemność przegrywa na zawsze. Nie dlatego, że znika, ale dlatego, że nie może już dłużej trzymać człowieka w niewoli. Przebaczenie to uwolnienie od przeszłości. Nie zmienia tego, co się wydarzyło, ale zmienia twoje podejście do tego. Nie zamienia zła w dobro, ale nie pozwala złu dalej niszczyć cię od środka. Kiedy nie przebaczasz, nosisz w sobie truciznę. Wciąż na nowo przeżywasz ten sam ból. A diabeł się cieszy, ponieważ trzyma cię na haczyku. A Bóg mówi, synu mój, córko moja, odpuść. Pozwól mi uzdrowić. Pozwól mi osądzić. Nie trzymaj tego już w sercu. Wiem, że to nie jest łatwe. Zwłaszcza gdy ból jest jeszcze świeży. Kiedy wydaje się, że przebaczenie oznacza pozwolenie człowiekowi odejść bezkarnie. Ale nie. Bóg jest sędzią. I nikt nie ucieknie przed Jego sprawiedliwością. Twoim zadaniem nie jest osądzanie, ale zaufanie. Nie mścić się, ale modlić się. Nie przeklinać, ale błogosławić. A co z sercem, zapytacie? Czy ono może wybaczyć? Tak. Ale tylko z pomocą Bożej łaski. Nie leży to w twojej mocy, leży w Jego mocy. A jeśli teraz czujesz, że nie potrafisz wybaczyć, powiedz Bogu wprost, nie potrafię, Panie. Ale chcę. Pomóż mi. A On ci pomoże. Da ci siłę. Zmaże ślady goryczy. Wypełni pustkę. I nagle zauważysz, że oddychasz swobodnie. Że ból ustąpił. Że stałeś się lżejszy. Przebaczenie otwiera drzwi, które są zamknięte przez urazę. Prowadzi tam, gdzie zaczyna się prawdziwe uzdrowienie. Przebaczenie to nie koniec, ale początek. Nowy rozdział. Bez urazy, bez gniewu, bez złości. Tylko ty i Bóg. I Jego pokój w twoim sercu. Być może czytasz to teraz i w tobie pojawia się wewnętrzny głos, ale jak wybaczyć to, czego nie da się wybaczyć?
Powiem szczerze, człowiek nie może. Ale Bóg może. A jeśli On żyje w tobie, będziesz mógł przejść tę drogę razem z Nim. Krok po kroku. Modlitwa po modlitwie. Dlatego wzywam cię, nie zwlekaj. Nie czekaj na idealny moment. Wybacz właśnie teraz. Nie dla nich. Dla siebie. Dla swojej wolności. Dla swojej przyszłości. Powiedz Bogu, wybieram przebaczenie. Wybieram wolność. I napisz w komentarzach, jeśli te słowa poruszyły twoje serce. Wybieram przebaczenie i wolność. Twoja spowiedź może stać się pierwszym krokiem do uzdrowienia kogoś innego. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie do końca. Subskrybujcie kanał, dajcie polubienia, aby promować Słowo Boże i napiszcie w komentarzach swoje przemyślenia na temat tej przypowieści. Podziel się nią z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniesz nagrodzony. Błogosławieństwa Bożego i do zobaczenia wkrótce.